Dzień dobry, witam serdecznie w moim ogrodzie. Dzisiaj kolejna część spaceru po moich rabatach. Dzisiaj będzie spacer dookoła mojej rabaty z dziewanną i różami. Tutaj przed nami właśnie jest ta rabata. Na początku rabaty rośnie czyściec wełnisty. Kwiatostanów na razie nie przycinałam. Przycięłam tylko te, które pokładały się w stronę trawnika. Dzięki temu łatwiej je skosić, po prostu nie zaczepiają się i nie są poszarpane te kwiatostany. Wygląda to teraz tak bardziej schludnie. Moja dziewanna cały czas kwitnie. Rozwijają się wciąż nowe kwiaty. Wygląda bardzo ładnie. Wysokie kwiatostany. Tak myślę, że ten najwyższy kwiatostan ma około dwóch metrów wysokości. I te włochate liście, które są na dole, też dodają uroku roślinie. I tak koło czyśćca wełnistego wygląda naprawdę bardzo sympatycznie. Tutaj jest szałwia, odmiana purpurascens o bordowych liściach, ale te liście teraz zrobiły się takie bardziej zielone. No tutaj przy kwiatach uwijają się trzmiele. Kwiaty ma duże i takie no, w bardzo ładnym kolorze fioletowym. Także na razie nie ucinam tych kwiatów. Jak przekwitną, to wtedy zetnę i zrobię z tej rośliny krótką kępkę. Tutaj jest moja róża, to jest róża prawdopodobnie trojka, ewentualnie Aleksander. Nie pamiętam, która to odmiana jest konkretnie, ale tak mi pasuje bardziej pod trojkę. Jak obejdziemy z drugiej strony, będzie widać kwiaty. Zaczynają przekwitać naparstnice. Już zostało tylko po parę kwiatów na samych szczytach pędów. I teraz już zaczęłam naparstnice przycinać. Te, które już y, przekwitły całkiem, przycięłam. Tak jak na przykład o tę tutaj, pod przekwitniętym kwiatostanem. I teraz jest szansa, że tutaj z kątów liści powypuszcza jeszcze takie krótkie pędy z kilkoma kwiatuszkami. Można też zostawić parę torebek z nasionami, ten kwiatostan uciąć trochę wyżej, zostawić parę torebek z nasionami, żeby się po prostu te rośliny rozsiały na przyszły rok.
Firletka wieńcowata, w tej chwili bardzo ładne kępy, niedługo zacznie przekwitać i jak zaczną dojrzewać pierwsze torebki z nasionami, jeżeli nie chcemy, żeby nam się rozsiewała, wówczas trzeba te rośliny mocno przyciąć. Zapobiegnie to wtedy masowemu pojawianiu się siewek w przyszłych latach. Cały czas kwitną moje róże i przejdę tutaj do środka. To jest róża Apache, która pierwsze kwitnienie ma już prawie że poza sobą. Widać, że tutaj już trzeba zrobić porządek, poprzycinać te gałązki, które przekwitły, a ona już zaczęła wypuszczać nowe pędy, już pąki są uformowane i niedługo będzie znów kwitła. Tam dalej jest róża Botticelli, która też już pierwszy rzut kwitnienia ma za sobą, ale ten krzew nigdy nie jest pusty. Ona cały czas wypuszcza nowe pąki i po prostu nie ma czegoś takiego, że krzew jest tylko zielony. Zawsze coś na tej odmianie kwitnie. Tutaj jest moja różyczka Astrid Grafin von Heidenberg. Bordowa, bardzo ładna, pełna i w tej chwili ma rozwinięte dwa kwiaty i kilka pąków. Moja różyczka Mary N, renesansowa. Tutaj w tej chwili jest taki ładny bukiecik. No tutaj te pączki nie są takie za bardzo ładne, jakieś takie się zrobiły. Nie wiem, czy je coś podgryza, czy one... Ale tak przyglądałam się, to nie wygląda, żeby te, te płatki były yy, nadgryzione. Nie ma takich wgryzów, po prostu jakoś to tak no troszeczkę dziwnie wygląda. No może taki urok jej w tym roku, albo ja po prostu nie widzę, że, że coś żre. No tak też być może. W tej chwili nawet dosyć ładnie kwitnie, chociaż też już pierwszy rzut kwitnienia ma za sobą. Wychodzę z tej rabaty. I tutaj jest miskant Rabi Cute, malutki. Część listków jest już bordowa i niedługo zacznie się na pewno jeszcze ładniej przebarwiać. A w momencie, kiedy noce zaczną się robić zimne, czyli tak mniej więcej od sierpnia, no to już powinna być ładnie przebarwiona. Mała roślinka na obrzeża rabat, na jakieś skalniaki. Idealnie się sprawdzi.
I tutaj koło róży Mary Ann jest róża Charles Austin. Ona też właściwie wypuszcza cały czas nowe kwiaty. Jedne usychają, drugie się rozwijają. Zresztą widać, że oprócz tych rozwiniętych pąków jest też bardzo dużo pąków, które są jeszcze całkiem zamknięte. O, coś mi tu siedzi. A, to biedronka jest. To biedronka niech sobie siedzi. No i wypuszcza też nowe pędy, więc będzie kwitła przez cały sezon. Kanadyjska różyczka Hope of Humanity kończy już kwitnienie. Te kwiaty już nie są takie ładne, takie świeże, no ale cały czas jest ich dużo. Na razie mają taki dosyć mocny kolor. Tam niektóre pousychały, ale to już poprzycinam wszystko razem. W momencie, kiedy całość przekwitnie, po prostu poskracam te pędy. Goździki brodate już właściwie przekwitają. Większość już poprzycinałam. Zostawiłam ewentualnie tak z kępy po jednym pędzie z nasionami zawiązanymi, żeby mi się po prostu porozsiewały na następne lata. Różyczka Comte du Chambord, która no, ucierpiała w, w czasie tej wilgotnej pogody. Sporo pąków z obeschniętymi, nadgnitymi płatkami zewnętrznymi musiałam oberwać, ale teraz już wygląda tak w miarę schludnie i pąki nowe są, więc będzie się ładnie rozwijać, będzie kwitła. No, wydaje mi się, że jest to idealna róża tak na południowo-francuskie warunki. Tam by miała się świetnie. Tutaj jest ketmia syryjska, to jest siewka, która się sama mi wysiała w ogródku. No i taki zgrabny, ładny krzaczek będzie kwitł pod koniec lata. I przechodzę z drugiej strony tej rabaty. Tutaj jest takie cieniste miejsce. Tutaj muszę jeszcze coś zagospodarować, ponieważ akurat ta część rabaty mi się nie bardzo podoba, ale to wszystko jest jeszcze do zrobienia. Myślę, że tutaj na brzegu pod koniec lata posadzę część z tych moich sadzonek żurawki, którą robiłam na wiosnę, ale to dopiero pod koniec sierpnia. One już teraz są dosyć ładne, ale musiałabym chodzić i podlewać, więc na razie niech będzie tak, jak jest tutaj.
Tutaj jest budleja. Ona w tym roku obeschła, tak dosyć solidnie, ale widzę, że pędy, które teraz wypuściła, już są bardzo silne i jeden z pędów jest już zakończony pąkami, więc niedługo będzie kwitła. Mimo że nie było ostrej zimy, to jednak budleje w tym roku jakoś troszkę podmarzły. Może ruszyły za wcześnie i złapał je silniejszy przymrozek, no nie wiem. Tutaj jest róża barok. Jeszcze nie kwitnie, ale ma już duże pąki, które za dwa trzy dni już będą rozwinięte. Lilak palibin w takiej formie krzaczastej też już tutaj ładnie się rozrósł i w przyszłym roku będzie mi kwitł. W przyszłym roku zaraz po kwitnieniu skrócę te pędy i wtedy y, zagęści się krzaczek i będzie miał ładny, kolisty kształt. Tutaj jeszcze zostały goździki brodate, ponieważ tu jest takie lekko ocienione miejsce, więc one później zaczęły kwitnąć. No i teraz cały czas zdobią rabatę. Żółte irysy poprzycinałam liście, dlatego że zaczęły chorować. Było bardzo dużo wilgoci, dużo deszczy i te iryski zaczęły mi chorować. A zaraz pokażę, tam jest nieprzycięty jeden, jedna roślina. Pokażę, co się na nich zaczęło dziać. O! Pokazały się na nich takie plamy. I to jest choroba grzybowa. Nie chciałam ich niczym już pryskać. Po prostu tę roślinę też będę musiała przyciąć właśnie tak krótko. Tutaj już widać, że nowe liście zaczynają wyrastać, więc będzie ładnie wyglądać, ładnie się zazieleni, a nie trzeba będzie właśnie pryskać. I tutaj moje dwa miskanty. To jest Grosse Fontaine. Ładna, zwarta odmiana. Nawet nie musiałam jej tutaj obowiązywać, ponieważ ona się nie wykłada. Natomiast to jest nie wiadomo co. Miał być Dronin Ingrid, na pewno nie jest. W zeszłym roku tak mi się dosyć solidnie rozkładał na boki, więc teraz jak tylko trochę podrósł, związałam sznurkiem i chyba jeszcze zwiążę sznurkiem tutaj wyżej, żeby właśnie nie rozłamywała się ta kępa i żeby to jakoś tak w miarę schludnie wyglądało.
I tutaj właśnie te naparstnice, one no jeszcze trochę ładnie wyglądają, ale już tak w zasadzie przygotowuję się, że poprzycinam te przekwitnięte kwiatostany. Tutaj jest hortensja, to jest hortensja Firelights. Wypuściła w tym roku ładne, grube pędy, ja ją nisko przycięłam. Kwiatostany ma ładne, dosyć duże. No ciekawe, jak będzie z przebarwianiem się. Z tym przebarwianiem u hortensji jest dosyć trudno, to znaczy dużo zależy od mm, pogody. Jeżeli jest bardzo gorąco, to hortensje po prostu się przypalają i zamiast być piękne, bordowe, robią się takie brudne, troszeczkę podeschnięte. I tu właśnie jest moja różyczka, o której mówiłam na początku, czyli albo odmiana Trojka, albo odmiana Aleksander. Bardzo ładne kwiaty w takim mocno pomarańczowym kolorze i tych kwiatów jest naprawdę sporo, szczególnie właśnie o ta roślinka, która tutaj jest, ona ma dużo tych pąków i będzie naprawdę bardzo obficie kwitła. Ta roślinka jest słabsza, ale podejrzewam, że coś pod nią ryło, ponieważ tutaj w tym miejscu miałam dużo myszy, które zjadły mi moje dzwonki ogrodowe, więc całkiem możliwe, że robiły sobie tam pod tą jedną różyczką jakieś mieszkanko. Tutaj jest hortensja konfetti, bardzo krótko przycięta na wiosnę i widzę, że te pędy wypuściła takie dosyć spore. One mają mniej więcej po sześćdziesiąt centymetrów wysokości. Ten, ten najwyższy pęd tak będzie miał około sześćdziesięciu centymetrów wysokości, więc jak na konfetti jest to sporo. No i ciekawa jestem, jak będzie kwitła. W tym roku nie jest zasłonięta żadną rośliną, więc ma dobre warunki, bo w poprzednich latach, w ubiegłym roku bodajże dziewanna się na niej położyła, więc no, miała ciężko, a w tym roku, w tym roku ma luzik. W następnym filmiku pokażę następne fragmenty mojego ogródka. Dziękuję za oglądanie mojego filmu. Zapraszam na następny. Do zobaczenia.